Memy o Simsach, część trzecia. Kiedy jakiś random dzwoni do twojego sima i zaprasza go na przedmieścia. Don't call me, bro! Kaśka Langerak. Ew, I stepped in shit! Daniel Przyjemniaczek i Don Lotario. Ty. Sims 1. Creepy ambienty. Nienawidzę tego creepy pianinka. Odgłosy Barabara w budce fotograficznej. Pani Zadecka. Zadecka łapie za torebkę. Simowie wychodzący z budki fotograficznej. Balbina Biedak odkrywa, kto jest powodem braku kasy w jej rodzinie. 2024 koloryzowane. Dzieci w The Sims 2. Duchy dzieci w The Sims 2. Fabuła w The Sims 2. <laughs> Fabuła w The Sims 4. Twój sim. Gość z hobby wbijający na parcelę o godzinie 2 w nocy. To wszystkie memy, które przygotowałam na dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was do odwiedzenia i do dołączenia do mojej grupy na Facebooku Pingwiny MeriMari, gdzie publikuję memy. Również zachęcam do publikacji Waszych własnych pomysłów. No i oczywiście myślę, że będą kolejne odcinki z tej serii na kanale YouTube. Dziękuję, trzymajcie się, pa!